Dziękuję bardzo, panie przewodniczący, szanowny panie prezydencie. Bardzo na wstępie chciałem podziękować za to pismo, w którym zwraca się pan do radnych z zachętą niejako publikacji ich aktywności na stronie miasta Tarnowa. Jednocześnie chciałem poinformować, że wszystkie zgłoszone przeze mnie dzisiaj wnioski trafią poprzez platformę ePUAP do pana prezydenta. Będzie je wtedy łatwiej skopiować i na tej stronie internetowej miasta umieścić. W związku z tym te wnioski tą drogą pisemną przekażę. Bardzo też liczę, że z chwilą uzyskania odpowiedzi na te wnioski, te odpowiedzi również zostaną opublikowane na stronie miasta. To jakby pierwsza kwestia. Chciałbym złożyć wniosek do pana prezydenta i tak jak mówię, on będzie, więc odpowiedzi oczekuję pisemnych, aby w miesięczniku, bardzo ładnym miesięczniku Tarnów.pl, o ile dobrze pamiętam i pan radny Ścigała potwierdzi, sam namawiałem go do tego, aby taki miesięcznik powstał i był. To stało się ciałem, natomiast jako radny wtedy widziałem to w ten sposób, żeby również i kluby radnych w tym miesięczniku miały swoją przestrzeń, dlatego wnoszę, panie prezydencie, o to, aby przynajmniej jedna strona dla każdego klubu na tę komunikację i przekazywanie informacji z działalności klubu była, abyśmy mogli w ten sposób w tym miesięczniku również istnieć, bo jest to miesięcznik miasta Tarnowa, my jesteśmy częścią tego miasta, częścią administracji samorządowej. Jeżeli któryś z klubów rzecz jasna nie będzie sobie życzył, to może zawsze zrezygnować. Ja o to proszę i taki wniosek składam. Co do innych wniosków, to chciałbym się przypomnieć i wnoszę o uwzględnienie ulicy Granicznej, ulicy Ulisowej, ulicy Wieniawskiego, ulicy Pieszej i remontów na osiedlu 25-lecia w tym planie remontowym na rok 2015. Myślę, że te drogi wskazane przeze mnie po uwzględnieniu wag tych, o których pan prezydent mówił w swoim quasi expose, na pewno będą miały wysoką ocenę i zmieściłyby się na rok 2015. Również chciałbym poruszyć sprawę wnoszenia przez szkoły, ośrodki szkolenia kierowców opłat parkingowych. Dostaję bardzo wiele interwencji od mieszkańców, że szkoły te parkują, często zajmują miejsca parkingowe w strefie płatnego parkowania samochodami oznaczonymi literą L, nie wnosząc opłaty, a osoby parkingowe z uwagi na to, że w samochodach często jest instruktor bądź kursant, no nie podchodzą i nie kontrolują tych samochodów. Może wartałoby podczas prac nad uchwałą w sprawie strefy płatnego parkowania zaproponować ośrodkom szkolenia kierowców specjalny abonament, a pracowników targowisk miejskich uczulić, że zaparkowany samochód, czy z kierowcą, czy bez, również powinien mieć taką opłatę. Także bardzo bym prosiłbym, aby na to zwrócić uwagę. Chciałbym poruszyć również bardzo ważną kwestię segregacji odpadów. Uważam, że miasto Tarnów i wszelkie instytucje miejskie powinny być wzorem dla innych, wzorem dla mieszkańców, wzorem segregacji odpadów. Otóż zauważyłem, że na ośrodkach administrowanych przez Tarnowski Ośrodek Sportu i Rekreacji, a konkretnie chociażby na ulicy Krupniczej, brakuje koszy do selektywnej zbiórki odpadów. Takie kosze znajdują się na przykład na hali PWSZ. Mogę wysłać zdjęcie, gdzie użytkownicy tej hali, goście mogą wyrzucać śmieci do specjalnie przygotowanych do tego pojemników na segregowane odpady, a na hali na Krupniczej niestety nie. No, uważam, że skoro jesteśmy operatorem i odbiorcą jako gmina miasta Tarnowa odpadów komunalnych i promujemy tę segregację, to te wszystkie instytucje miejskie powinny być wzorem, dlatego proszę, aby we wszystkich, żeby pan prezydent taką kontrolę zlecił, aby we wszystkich instytucjach miejskich tego typu pojemniki się znalazły. No, pełni to funkcję również edukacyjną dla mieszkańców, żeby te śmieci jednak segregować. Informuję również, że zwróciłem się do pana prezydenta z prośbą o uwzględnienie w pracy nad nowymi taryfami przewozowymi komunikacji miejskiej, uwzględnienie osób posiadających ten zasiłek opiekuńczy, czyli osób, które rezygnują z pracy zawodowej w celu opieki nad osobą niepełnosprawną, aby takie osoby również miały bezpłatne przejazdy nie tylko w momencie, kiedy towarzyszy im osoba niepełnosprawna. Wiele tych spraw ważnych, które trzeba załatwić, no, te osoby załatwiają samodzielnie, niekoniecznie musiałyby wtedy za każdym razem brać ze sobą osobę niepełnosprawną, aby mieć ten bilet za darmo. Myślę, że byłaby to akurat dla tej grupy społecznej ważne wsparcie, istotne. Zresztą po informacji w mediach o tym, że pracujemy nad projektem uchwały w sprawie taryf, otrzymałem bardzo dużo telefonów w tej sprawie, w związku z tym chciałbym, aby to i w projekcie pana prezydenta się znalazło, tak samo jak zapowiedź chociażby o osobach bezrobotnych czy dzieci do lat 6, które to rozwiązania pan prezydent przyjął do swojej propozycji. Również chciałbym poprosić pana prezydenta, mam dużo wniosków, także przepraszam bardzo, chciałbym poprosić pana prezydenta, aby zmienić w ogóle biuletyn informacji publicznej w Tarnowie. Niestety przyjęliśmy ten BIP, nieszczęsny BIP po tych problemach, które mieliśmy. Ten BIP jest, panie prezydencie, bardzo nieczytelny. Ja proponuję i polecam zobaczyć, jak wygląda BIP w Krakowie. Naprawdę bardzo przejrzysty sposób wyszukiwania informacji publicznej, ale także informacji o tym, co dzieje się na sesji, materiałów sesyjnych. Jestem w stanie, panie prezydencie, zrezygnować z wszelkich drukowanych materiałów, gdyby nasz tarnowski BIP wyglądał tak jak ten krakowski. Miałbym naprawdę bardzo czytelną sytuację. Dzisiaj próbowałem chociażby znaleźć oświadczenie majątkowe swoje i przyznam szczerze, miałem z tym trudności, a co dopiero mieszkaniec miasta Tarnowa. I tu ostatni wniosek na koniec, żeby nie przedłużać, a w zasadzie dwa krótkie. Ponawiam propozycję zorganizowania grupy zakupowej energii elektrycznej, w skład w której weszłyby osoby, również inne gminy. Proponuję popatrzeć, jak wygląda to w Nowym Sączu. Tam bardzo znaczące oszczędności udało się wygenerować dzięki zachęceniu również innych gmin do przyłączenia się do tej grupy zakupowej. I na koniec do pana przewodniczącego również w pewnym sensie i do pana prezydenta wniosek, aby zastanowić się nad zamontowaniem tutaj w sali obrad Rady Miejskiej elektronicznego systemu głosowania. Uniknęlibyśmy bardzo często problemów z liczeniem głosu, ale także, tak jak jest to w polskim parlamencie, moglibyśmy taką informację o tym, kto i jak głosował, umieścić na stronach internetowych miasta. Myślę, że byłoby to przejrzyste i istotne i ważne, żeby taką mieszkańcy informację również otrzymali. I to na ten moment tyle. Bardzo serdecznie dziękuję.